Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem zapraszam Was na film z poleceniami książek dla dzieci i młodzieży, czyli książek, które ja czytałam i które Wam z całego serca polecam. I też to będzie film z przeglądem półek, po prostu będę sobie kamerką jechała po tych półkach z literaturą młodzieżową i z literaturą dziecięcą i tym samym też zobaczycie, jakie książki z tych gatunków mam, więc nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Tutaj zaczyna się moja literatura młodzieżowo-dziecięca. Może zacznę w sumie od życia Lisy Aizato. Życie Lisy Aizato to jest, jest to książka dla dzieci, dla młodzieży, dla osób dorosłych z przepięknymi ilustracjami o życiu, od narodzin po śmierć, przez dorastanie, przez pierwsze miłości. I te zdania, te dosłownie parę słów w, w zestawieniu z tymi ilustracjami tworzą niepowtarzalny obraz naszego życia. Coś niesamowitego. Dobra, chowamy życie Lisy. Lecimy dalej. Między mną a czereśnią. Jest to książka, która sprawiła, że po prostu się wzruszyłam. Tym bardziej, że jest to historia o dziewczynce, która nosi okulary, która ma problemy ze wzrokiem, która ten wzrok tak naprawdę zaczyna tracić. Ja tę Mafaldę bardzo rozumiałam, dlatego że ja sama miałam naprawdę bardzo dużą wadę wzroku. W cztery lata temu miałam zabieg wszczepienia soczewek, więc widzę już bez okularów, ale naprawdę ja tą dziewczynkę tak cholernie rozumiałam i wiedziałam, co ona czuje. Bardzo, bardzo poruszająca historia. Tutaj obok Między mną a czereśnią jest pierwsza część serii Nevermoor. Jest to magiczny świat, mm, przypadki Morrigan Crow. Nie mam e, drugiej i trzeciej części, natomiast e, chciałabym do niej e, wrócić, bo pierwszy tom to, było, to po prostu był taki kocyk, taki magiczny kocyk po Harrym Potterze tak naprawdę. Jest tutaj trochę magii, e, trochę przemyśleń i naprawdę fantastycznie wykreowany świat, świat Morrigan. Tutaj mam Wojtek, sezon Luster. Ale co tutaj mam? O, to Świnka zwana Truflą. Jest to naprawdę fantastyczna książka dla dzieci, ale ja jako osoba dorosła fantastycznie się przy tej książce bawiłam. Mamy też tutaj ilustracje i mamy tutaj farmę, mamy świnkę. Ja kupiłam tą książkę w Dedalusie za, za sześć złotych, ale naprawdę ultra dobrze przy tej historii się bawiłam. Tutaj wrzucę, bo ciężko mi będzie ją wyrzucić na półkę. Mamy Anonimowych Heretyków. Jest to książka dla młodzieży, książka, która traktuje o wierze, o tym, że każdy z nas jest tak samo wartościowy, nieważne jaką wiarę wyznaje, czy w ogóle tej wiary nie wyznaje.
To historia właśnie o, o młodzieży, którzy uczą się w szkole katolickiej, no i przychodzi nagle do tej szkoły no, osoba, która nie do końca utożsamia się z tą wiarą i mamy tutaj różne wystąpienia uczniów, jakieś takie protesty i tak dalej. Fantastyczna książka, bardzo dobrze się przy niej bawiłam i też daje do myślenia. Tutaj mamy Chłopiec znikąd, to też książka dla większych dzieci, dla młodzieży, też dla dorosłych. To książka o tolerancji. To książka, która, której akcja dzieje się w Belgii, kiedy nasz główny bohater przeprowadza się na rok ze Stanów do Belgii, dlatego że jego ojciec pracuje w NATO i przez rok po prostu musi pracować w Belgii stacjonarnie. I tam poznaje Ahmeda właśnie w piwnicy swojego domu, który uciekał razem z ojcem z Syrii i niestety tylko Ahmed się uratował i szuka poczucia bezpieczeństwa, szuka miejsca, w którym mógłby żyć i znajduje właśnie go w piwnicy naszego głównego bohatera. Później ten chłopiec, chłopiec znajduje oczywiście drugiego chłopca, stają się przyjaciółmi. Ta książka pokazuje właśnie takie różne przygody tych chłopców, to jak oni się przyjaźnią, jak, jak próbują zacieśnić swoje więzi i pokazują, jak osoby dorosłe po prostu traktują osoby imigranckie, osoby, które uciekają po prostu ze swojego kraju przed wojną. Bo dziecko naprawdę, dziecko nie jest złe z natury, tylko chłonie po prostu wszystko jak gąbka od rodziców. E, tutaj um, dalej mamy o Elizę i jej potwory. To też książka dla młodzieży, książka z ilustracjami, książka traktująca o depresji, książka, w której mamy aspekt internetu, aspekt pisarski, jeśli chodzi o młodą osobę, takie fanfiki, to co ona tworzy pod pseudonimem, jeśli chodzi o Elizę. Fantastycznie się przy tej książce bawiłam i też daje do myślenia. O, tutaj na górze jeszcze mam Spadochrony. To książka dla osób czternaście plus, ale ja bym chyba w sumie ten wiek podwyższyła do szesnastki. To książka, która rozdarła po prostu mnie emocjonalnie. Nie byłam w stanie po skończeniu jej um, opowiedzieć słowami, co czuję, czy ta po, po spadochronach. Naprawdę byłam emocjonalnie zdruzgotana. To książka o mm, takich właśnie spadochronach, czyli o osobach, które przylatują, przeprowadzają się do Stanów Zjednoczonych. No i muszą po prostu radzić sobie z wszechobecnym, z wszechobecnym takim uprzedmiotowieniem takich osób, z czymś takim jak władza, jak pieniądz. To książka też traktująca o niechcianym dotyku, o gwałcie, o przemocy seksualnej ze strony osoby, której się po prostu ufa. Historia Claire i Dani rozdarła, naprawdę rozdarła moje e, serducho.
Co tutaj dalej? No, Chłopcy z Placu Broni to chyba każdy zna tą książkę, ale ja naprawdę uwielbiałam Chłopców z Placu Broni, stwierdziłam, że muszę mieć ją u siebie. Tyle miłości nie może umrzeć. O mój Boże, ta książka wywołała we mnie tyle łez, tyle łez. Książka dla młodzieży, dla osób dorosłych, ale też dla dzieci, bo też można z dzieckiem porozmawiać właśnie o raku, czyli o chorobie, która zabiera bliskich, która jest tak <laughs> okrutna, że to nie mieści się w głowie. Mamy też tutaj w tej książce ilustracje, które dopełniają historię dziewczynki, której matka choruje na raka i ona po prostu sobie z tym nie radzi albo radzi na swój własny sposób. Mamy Kasienkę, mamy Typi i ja, czyli książki z serii Krosan. To książka Kasieńka traktuje o dziewczynce, która próbuje odnaleźć siebie, dojrzewa i próbuje zrozumieć swoje ciało, próbuje zrozumieć chyba swoją psychikę. To książka też traktująca o depresji i o tym, jak jeden z rodziców dziecko opuszcza. Tutaj Tipi i ja, czyli książka o bliźniaczkach syjamskich, które żyją, które opowiadają swoją historię o tym, jak im jest ciężko, i tym bardziej, kiedy dorastają razem. Dzieci z Bullarby, o, uwielbiam, i Dziewczynka z parku też, bardzo, bardzo urocza książeczka dla dzieci, szczególnie z przepięknymi ilustracjami, które mnie kupiły, które dopełniają książkę i bardzo, bardzo urocza historia. Tutaj mam jeszcze dla młodzieży z tej strony sam. To książka traktująca o utracie bliskiej osoby. Mamy Julie i mamy Sama. Julie po prostu próbuje radzić sobie z utratą Sama, ze śmiercią tego chłopca, swojego ukochanego tak naprawdę. No i pewnego dnia dzwoni do Sama i on odbiera. I no tak to jest realizm magiczny. Mamy też Naznaczone złotem. To książka rewelacyjna, uwielbiam ją. Ma tutaj aspekt feministyczny, mamy bardzo silnych bohaterów i szczególnie silne bohaterki, które próbują, mm, próbują i radzą sobie z tą innością. To książka dla osób czternaście plus. Mamy tutaj um, dziewczynę, która ma przejść w swoim miasteczku rytuał czystości, czyli jeśli w jej żyłach popłynie złota krew, to jest nieczysta, jeśli no, krew będzie czerwona, to, to ona jest czysta, może zostać, może założyć rodzinę. Natomiast no, krew głównej bohaterki, jak można się domyślać, jest złota, czyli jest alaki, jest nieczysta, zostaje wygnana ze swojego kraju, no i też jakby ojciec próbuje ją zamordować.
No ale ona jest magiczna, więc nie umiera, natomiast no to ją bardzo, bardzo mocno krzywdzi, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Ta książka też ma mnóstwo moich znaczników. Świetna książka pokazująca siłę, pokazująca mm, motyw e, przyjaźni w czystej postaci, szczególnie to jest takie girl power. Naprawdę tą książkę szczerze uwielbiam. Tutaj półeczka z powieściami graficznymi. Mamy Let's Talk About It. Ta książka powinna być must read dla każdego ucznia, dla każdej uczennicy w szkole. Chciałabym, naprawdę bardzo bym chciała, żeby ta książka była dostępna tak dla każdego, ale no w naszym kraju jest to niestety niemożliwe. Jest to książka o wszystkim. O relacji, o relacjach, o płci, o seksie, naprawdę o wszystkim. To jest taki, to jest taka encyklopedia W D Ż-u, można tak powiedzieć. Popatrzcie, o czym jest ta książka, co najpierw, co to jest związek, płeć, orientacja, obraz własnego ciała, no tych ciał jest dużo. E, są ciała, które mają większy rozmiar, czy tam plus size, czy trzydzieści cztery, no że każde ciało jest tak samo ważne i każdy tutaj znajdzie też swoją reprezentację. No, jeśli oglądają ten mój filmik rodzice, to błagam, zakupcie Let's Talk About It swoim pociechom, błagam was, błagam. To jest tak ważna książka, jeśli chodzi o no, edukację seksualną. E, Polecam wam z całego serca Heartstoppera. Ja zatrzymałam się na tomie drugim. Nie czytałam jeszcze tych dwóch. Ale nie, czytałam trzeci, czwartego nie czytałam, przepraszam. Ostatniej części jeszcze nie czytałam, bo chciałabym w sumie mieć już wszystkie, żeby nie musieć czekać na kolejne tomy. To seria komiksów niezwykle słodka, urocza, traktująca o homoseksualizmie, biseksualizmie, zaburzeniach odżywiania. Mamy tutaj szereg poruszonych, ważnych tematów. Ja bardzo lubię tę serię, ale wiem, że dla niektórych może to po prostu być zbyt cukierkowe, ale mi się to szczerze bardzo, bardzo podoba. Tutaj dla młodzieży już raczej nic nie ma. Polecam oczywiście serię Mikołajek. No to jest moje dzieciństwo, uwielbiam te wszystkie przygody Mikołajka i jego przyjaciół. Bardzo polecam również tutaj serię Maresi, listy Maresi czy na, on, czy na Ondel. Pierwszy tom to Maresi, później jest na Ondel i trzecia to listy Maresi. Chociaż ja bym to czytała o tak, no ale dobra, nie, czytała to odwrotnie, czyli na Ondel, Maresi i listy Maresi. To książka też mająca w sobie aspekty feministyczne, to książka traktująca w sumie o kobietach i mężczyznach, którzy tych kobiet nienawidzą. To książka dla młodzieży, ale to tak czternaście, szesnaście plus. Jest ona bardzo brutalna, szczególnie w przypadku Naondel. No tam są Tam jest przemoc seksualna, więc to jest trigger warning. Co tutaj mam? O, mam tutaj Najzimniejszy dotyk, książka dla osób dwanaście plus, jeśli lubicie wampiry, a jeśli lubicie klimaty związane z W L W, czyli Woman Love Woman, miłość kobiety do kobiety. Bardzo podobała mi się ta historia, jest również vlog na kanale, więc do niego bardzo, bardzo Was zapraszam. To nie jest książka może najwyższych lotów, ale myślę, że jest idealną książką dla młodzieży. Tutaj Icebreaker, też książka o M L M, <laughs> czyli Man Love Man, książka o, mm, z aspektem homoseksualnym, z L G B T ogólnie, książka o, traktująca o sporcie i dyskryminacji kobiet w sporcie. I naprawdę nie spotkałam się jeszcze w książce z takim motywem i to jest bardzo ważne, żeby o tym mówić, że kobiety są wciąż w sporcie dyskryminowane i super, że tutaj mamy poruszony taki właśnie temat. Muszę tutaj Park Jurajski przestawić, żeby się wszystko ładnie zmieściło. Lecimy dalej. Tutaj są moje cudowne zakładki, więc je tutaj przełożę. A jak to się stało? O, jest to książka o zespole muzycznym, coś w stylu One Direction, także też tutaj mamy aspekt L G B T, homoseksualizm, gdzie dwóch członków zespołu zaczyna coś do siebie czuć. Reszta jest heteroseksualna, natomiast no, P R i ich menadżer nie pozwala po prostu zrobić im coming outu, więc oni muszą się po prostu ukrywać swoją orientacją i jest to bardzo, bardzo bolesne, szczególnie dla chłopców, którzy no, są jacy są i dlaczego mają o tym nie mówić. Wojna, która ocaliła mi życie. Na pewno nie jest to książka dla dzieci, dla młodzieży, tak, dla dzieci nie, bo jest to jednak książka o wojnie, książka o niepełnosprawności. Natomiast ym, fajnie też jakby rodzic tą książkę przeczytał i później opowiadał dziecku o tej książce. To książka właśnie o odrzuceniu dziecka przez matkę. To książka o tym, co wojna po prostu robi z człowiekiem. Hachiko, o matko, kocham tą książkę Hachiko, pies, który czekał. Jest też film oczywiście Hachiko, mój przyjaciel Hachiko. Płakałam na filmie i płakałam na książce. Jeśli e, płaczecie na filmach i książkach, które zawierają w sobie zwierzęta, to będziecie na tej książce ryczeć, naprawdę. E, mam tutaj Targ Mięsny, czyli książka traktująca o modelingu e, i w sumie tych czarnych, ciemnych aspektach tego zawodu. Jest to książka dla młodzieży i bardzo ważna książka dla młodzieży, pokazująca, no, jak ciężko jest kobietom w modelingu, że to nie jest kolorowe, nie jest, nie było, nie jest i kolorowe nie będzie. Listę do A, książka dla dzieci, dla młodzieży, również dla dorosłych także. Książka o tym, jak dziecko Jak nasza dziewczynka, główna bohaterka, pisze listy do Alzheimera, czyli do, ona mówi do mężczyzny, który zabiera jej babcię, babcia choruje na Alzheimera i ona próbuje jakby sprawić tymi listami, żeby ten Alzheimer sobie po prostu poszedł. Mój dziadziu chorował na Alzheimera i no bardzo tą książkę przeżyłam. E, Pax. Jest to tom pierwszy, wiem, że już jest tom drugi. E, I jest to książka e, o lisku, o więzi w zwierzę człowiek. Też ma ta książka w sobie aspekt wojenny. Jest przygodowa, ale też jest oczywiście wzruszająca. Mirabelka, też książka dla dzieci, dla młodzieży, o drzewku, które rosło na pewnym osiedlu i opowiada historię mieszkańców. Tutaj wyżej, czyli Miłość pisana henną, przepiękna książka o tolerancji, o też W L W, czyli miłości kobiety do kobiety. Książka o miksie kulturowym i też traktująca o tożsamości kulturowej. Bardzo, bardzo ważna i potrzebna książka. Mam tutaj mój dumny patronat, czyli Głask. Jest to książka z realizmem magicznym. Książka dla osób szesnaście plus, myślę, bo mimo tego, że ta przemoc seksualna nie jest tak tutaj dosadnie powiedziana, to um, ta, te, te niewypowiedziane słowa naprawdę uderzają i młodsi, nie mówię, że mogą tej książki nie zrozumieć, natomiast jest to specyficzna książka, ale bardzo ważna książka pokazująca um, temat potworów w ludzkiej postaci. Tutaj mam um, Żywicielkę, jeszcze nie czytałam. Um, Chłopiec z ostatniej ławki, też bardzo, bardzo Wam polecam. Książka też o tolerancji, tak jak w przypadku Chłopca znikąd, kiedy pojawia się imigrant w szkole i jak w ogóle rodzice traktują takiego chłopca, bo dzieci się chcą z nim bawić, a rodzice traktują go jakiegoś terrorystę. Dziewięciolatek czy siedmiolatek, terrorysta, nie? Drzewo życzeń. Też książka coś na miarę Mirabelki. Drzewko opowiada historię pewnej dziewczynki, pewnego chłopca. Też mamy tutaj poruszony temat tolerancji i w sumie nietolerancji. Też bardzo, bardzo dobra historia.
To będzie tyle, jeśli chodzi o ten film z poleceniami książek dziecięco-młodzieżowych. Dajcie mi znać, czy do którejś książki Was w jakimś stopniu zachęciłam i czy nagrywać takie filmy od czasu do czasu, gdzie polecam pozycje bezpośrednio z półek, kiedy pokazuję okładkę i jakby no też widzicie, jakie książki na półkach mam. Dajcie mi znać w komentarzu, jakie wy książki dla dzieci i młodzieży ostatnio czytaliście i polecacie. Dzięki wam bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!